Siostry i bracia, pośród narodu zepsutego i przewrotnego sprawiedliwy Noe budował arkę. I świat trząsł się ze śmiechu i pukał w czoło, a sprawiedliwy Noe budował swoją łódź. Gdyby słuchał sąsiadów, rzuciłby tę bezsensowną robotę i znalazłby czas na rozrywki i inne uciechy. Ale Noe wolał słuchać Boga i budował arkę. Kiedy przyszedł potop, okazało się, kto ma rację. Chodziło coś więcej niż o, o potop. Chodziło o ocalenie. Kto się znalazł na czas w arce, został ocalony. Kto się tam nie znalazł, zginął. I dzisiaj też pośród narodu zepsutego i przewrotnego budowana jest arka. I znowu świat puka się w czoło i się śmieje, a jest budowana arka. Kto się w niej znajdzie, ocaleje. Kto nie wejdzie, ten zginie. Dzisiaj tą arką jest Kościół. I to nie my budujemy tą arkę. Nie papież, biskupi, kapłani. Buduje ją jedyny sprawiedliwy, Jezus Chrystus. I On do nas, i On nas do tej arki zaprasza. Wystarczy wejść. Warto sobie zadać po Wielkim Poście pytanie, czy już wszedłem do arki.
Jest to pytanie o prawdę, nie o naszą świętość i doskonałość, o to, czy jesteśmy godni wejść do Arki. Chodzi o coś zupełnie przeciwnego. Chodzi o zobaczenie, że naprawdę nie jesteśmy godni, nie jesteśmy doskonali i święci. Chodzi o zobaczenie i zrozumienie, że giniemy. Zobaczenie i zrozumienie, że w Kościele jest Jezus, który może nas uratować. Noe wolał słuchać Boga niż ludzi. I dlatego zobaczył i zrozumiał, co się działo. I mógł wobec tego podjąć odpowiednie kroki. To go uratowało. Można Wielki Post i wszystkie postanowienia, które ludzie robią, skwitować jednym stwierdzeniem: proszę księdza, ale co to zmieni w moim życiu? To jest bardzo ważne i fundamentalne pytanie. Bo jeżeli Wielki Post, wszystkie postanowienia, rekolekcje, wyrzeczenia, udział w gorzkich żalach, w drodze krzyżowej miałby nic nie zmienić w moim życiu, to rzeczywiście byłby to czas stracony. W Ewangelii słyszymy: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Już czas uczciwie spojrzeć na swoje życie. Już jest czas, aby zobaczyć w Jezusie Chrystusie naszego Zbawiciela. Teraz jest czas, aby wejść do Arki i być uratowanym. Nikt za nas tego nie zrobi. Można podpowiadać, można zachęcać, ale ostateczna decyzja zawsze należy do człowieka. Noe wolał słuchać Boga. A ty co zrobisz? Bóg mówi do ciebie. Bóg mówi do ciebie w słowach Pisma Świętego. Posłuchaj Go. Weź i czytaj. Nie przerywaj. Nie poddawaj się. Bierz i czytaj. Pokusa, której ciągle ulegamy, to mówienie jutro. Jutro zacznę. Jutro sięgnę po Biblię. Jutro pójdę do spowiedzi. Jutro znajdę więcej czasu na modlitwę. A jutro znowu będzie jutro i tak wciąż odkładane.
Oto teraz dzień zbawienia. Oto teraz czas upragniony, przypomina święty Paweł. Można się pytać, a co mi to wszystko da? Bóg chce ci dać życie i zbawienie. Noe wolał słuchać Boga. A ty co zrobisz? Wejdziesz do arki? Nikt za ciebie tego nie zrobi.